Cześć, tu Nikola.
I Agnieszka. Właśnie jesteśmy w Chorzowskiej Laubie.
Gdzie zaraz nasza koleżanka Marta przeprowadzi wywiad ze znanym raperem Miuoshem.
Mam nadzieję, że Wam się spodoba, tak jak nam. Na razie.
Do zobaczenia.
Cześć, z tej strony Marta. Właśnie przeprowadzam wywiad ze znanym raperem Miuoshem. Oto pierwsze pytanie. Czy uważasz, że istnieje jakaś bariera wiekowa wśród raperów? To znaczy od pewnego czasu powinni przestać rapować i zająć się czymś innym?
Niektórzy na pewno tak. Ale wydaje mi się, że no to jest na tyle młoda muzyka w tym kraju, że na ten moment jeszcze nie wiadomo, do którego roku tak naprawdę to się... Wiem, że mam patrzeć, wiem, to nie pierwszy. Jeszcze po prostu na ten moment nie wiadomo, do którego roku to się ludziom udaje. Sądząc po tym, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych, to nie ma takiej bariery, bo okazuje się, że hip hop jest na tyle rozwiniętą muzyką i po prostu na tyle ewoluuje cały czas, że można się realizować w każdym wieku w tym, na dobrą sprawę i rozwijać, więc chyba takiej bariery według mnie nie ma. Ja jakąś taką swoją wewnętrzną mam i powiedziałem sobie, że w pewnym wieku przestaję to robić, bo będzie to już wyglądać trochę śmiesznie, ale zobaczymy, czy tak będzie. No, nie wiem, czy się tego będę trzymać. Jak na mnie takiej bariery nie ma, chyba że indywidualna.
Jakie według Ciebie jest najważniejsze zadanie muzyki?
Po pierwsze, muzyka ma dawać człowiekowi taki moment wytchnienia i oderwania się od tego wszystkiego, co dzieje się dookoła. Nieważne, czy prowadzi samochód, no to powinno być względne oderwanie się od tego, co się <laughs> dzieje dookoła. Czy siedzi sam w domu, czy jest mu ciężko, czy jest mu dobrze, to muzyka powinna jakby dawać mu szansę na jakiś taki głębszy oddech i przekalkulowanie tego wszystkiego, co się dzieje w jego życiu. I to jest chyba jej główna funkcja, taka najbardziej, że tak powiem, przyziemna, jeśli chodzi o muzykę, bo to jest w niej najważniejsze i to powinna tak naprawdę ludziom dawać, po pierwsze. A jeśli chodzi o jakieś takie kolejne funkcje, to w zależności od tego, jaki to gatunek muzyczny jest, bo wiadomo, że inne funkcje przykładowo społeczne spełnia muzyka techno, a inne funkcje spełnia muzyka, jaką jest hip hop, wiadomo.
Jak wspominasz swój pierwszy występ dla szerokiej publiczności?
Ło!
Dawno.
To było 12 lat temu? 2001 rok.
12, tak.
12, no ponad 12,5 roku temu na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy w Mikołowie. I to był mój pierwszy koncert, gdzie jeszcze nie rapowałem, tylko pomagałem moim kolegom rapować, bo ja sam wówczas jeszcze wtedy miałem chyba jeden tekst napisany. Chyba też jeszcze go nawet... Nie, rapowałem go wtedy. I pamiętam, że był to poważny stres, Ale też jakieś tam spełnienie jakichś takich krótkich, bo krótkich, ale moich ambicji, bo niedługo wtedy robiłem tą muzykę, miałem okazję już coś tam grać. Wiadomo, że to nie miało nic wspólnego z tym, co robię dzisiaj, ale będę to pamiętać do końca, bo już tych koncertów zagrałem naprawdę bardzo dużo. A ten będę pamiętać całe życie. Ten i może jeszcze z 5-6 innych, ale na pewno ten jako pierwszy najdłużej. No i co, było to na pewno kupa nerwów, ale jakiś taki, wiesz, pierwsze koty za płoty, o.
Czy nie myślałeś kiedyś, żeby rzucić ten cały rap i zająć się czymś innym?
O nie da się zliczyć, ile razy tak myślałem. I to przez te takie wszystkie lata, oprócz tak naprawdę 5, 4 ostatnich, kiedy już z tej muzyki na spokojnie potrafię się jakoś tam na w miarę dobrym poziomie utrzymać i jestem tak naprawdę zrealizowany w niej chyba już, no może nie w pełni, ale w 80%, bo mam jakieś szersze grono odbiorców i jakoś tak naprawdę żyję tym w 100%. Mam dużo znajomych i kolegów na tej scenie, ale kiedyś było inaczej, no i dużo, dużo kłód rzucali nam różni ludzie pod nogi. Przeżyłem dużo konfliktów z innymi wykonawcami i nie zawsze wierzyłem w to, że kiedyś uda mi się po prostu jakby być gdzieś tam wyżej w tym wszystkim, a z tego, co widzę i słyszę, ostatnio jestem. I o tym nie myślę, ale jasne, że tak, były takie momenty. Chyba każdy takie miał.
Czy czujesz się spełniony muzycznie? Czy jest coś, czy uważasz, że czegoś jeszcze brakuje?
Nigdy nie będę jakby, wiesz, uważać się za siebie jako wykonawcę, jako taki produkt finalny, bo jeżeli ktoś tak myśli o sobie, to znaczy, że już nic z niego nie będzie, a ja chcę, żeby się cały czas u mnie to wszystko ruszało, gdzieś tam rozwijało. Tak jak mówiłem przed chwilą, to jest tak 80%, jeśli chodzi o jakieś takie dotarcie do jakiegoś celu, który sobie wyznaczyłem, chociaż ten cel i tak był o wiele, wiele niżej niż jestem teraz. Ale myślę, że coś jeszcze więcej mogę osiągnąć i na pewno będę o to walczyć. Nie wiem, co to może być, zobaczymy. Ale na pewno nie jestem spełniony w 100%. Ja cały czas mam nowe pomysły, cały czas chcę ewoluować, cały czas chcę robić jakby nowe rzeczy, jednocześnie zbieżne z tym, co robiłem do tej pory i o to się staram. I na pewno tak będzie.
Czy jest coś, co irytuje cię w polskim rapie?
O, jest mniej rzeczy, które mnie naprawdę nie irytują niż irytują. No, wiesz co, jest takich rzeczy multum, to jest bardzo specyficzna subkultura. Ostatnio śmiałem się, że więcej w polskim rapie jest kibiców wykonawców niż ich słuchaczy. Jest to, jeśli chodzi o wykonawców, to też jest to mieszanka dziwnych charakterów i osób. Wiadomo, jest kupa ludzi, których mam blisko siebie, mimo że nie mieszkają blisko i zawsze, gdy jestem tylko w okolicy albo oni są, staram się jakoś spotkać i cenimy sobie tą znajomość, ale jest też kupa, kupa nieprzyjemnych rzeczy i męczących, no. Nie mówmy o niemiłych rzeczach.
Czy uważasz, że polski rap jest niedoceniony? Bo w mediach czy w telewizji często rap nie jest tak szerzony jak inne gatunki muzyczne, a jednak większość złotych płyt trafia właśnie do raperów.
To jest, wiesz, to, że dostajemy te złote płyty, to chodzi chyba o to i pokazuje to, że jesteśmy docenieni odpowiednio, bo w tym kraju jest wszystko na odwrót. W tym kraju rządzi nasza muzyka i disco polo. Tak jak w Stanach rządzi rap i country. I tak chyba zawsze było, wydaje mi się. Z tego, co ostatnio czytałem i z tego, co sam się zainteresowałem, gdy przeczytałem chyba słowa Ostrego albo Procenta, nie pamiętam. Polska scena jest w czołówce scen hip-hopowych na świecie. Jest naprawdę bardzo rozwiniętym organizmem i wydaje mi się, że dochodzimy już do momentu, jeśli chodzi o sprzedaż, wiadomo, nie mamy takiej liczebności w ogóle, ale do poziomu muzycznego i do poziomu organizacyjnego w tym całym hip-hopie, jak wykonawcy z Niemiec, Francji i o wiele bardziej rozwiniętych krajów, chociaż te trzy główne sceny, znaczy trzy sceny europejskie, niemiecka, francuska i polska, wydaje mi się, że są tymi głównymi scenami w Europie. Naszej muzyki, polskiej muzyki hip-hopowej słuchają Czesi, słuchają Słowacy, co jest zaskakujące. Gramy tam na imprezach nie tylko dla Polaków. I co? No, jestem z tego zadowolony. Jesteśmy tak naprawdę bardzo fajnym organizmem, który wykreował sobie własny wizerunek, własne media, własny sposób promocji, którego teraz inni wykonawcy i inne branże nam zazdroszczą i nie potrzebujemy tak naprawdę wsparcia tych mediów, bo tych mediów ogólnokrajowych, szczególnie publicznych, bo z reguły one... Momencik. Bo z reguły one nie są tak naprawdę odpowiednimi mediami do poruszania takich tematów, ponieważ nie znają się po prostu na tym, o czym chcą z nami rozmawiać. No. Za długo nas ignorowali.
Co starasz się przekazać w swoich kawałkach i czy zawsze ci to wychodzi, czy ktoś inaczej to interpretuje?
Czy wiadomo, że ludzie interpretują te kawałki różnie, czasami błędnie, czasami lepiej. O wiele większe problemy mają z klipami do moich kawałków, które reżyseruje Piotrek Smoleński, ale to już inny temat. Z tego, co widzę, większość odbiera te kawałki tak, jak chce, żeby one były odebrane. No i co? No i chyba o to mi chodzi, a to, co chcę przekazać w tej muzyce. Ja zawsze chcę opowiadać o tym, co dzieje się dookoła mnie i co się dookoła mnie zmienia, bo każdą płytę nagrywam w kolejnych latach mojego życia. Jestem coraz starszy, dotykają mnie coraz inne problemy. I mówię o tym, co po prostu jest dookoła mnie, dookoła nas tak naprawdę, bo czuję się częścią jakiegoś większego organizmu śląskiego. O tych miejscach się mówi trochę ciekawiej, wydaje mi się, niż o innych. Jest dużo ciekawych historii do opowiedzenia. I to jest to, co chcę przekazywać, nasze historie.
Jakie pytanie zadawane przez dziennikarzy najbardziej cię irytuje?
Trzymam takie chyba, albo dwa na pewno. Dlaczego rap? Czemu mówię tyle o Śląsku?
A raz się mnie zapytali, dlaczego Miuosh się nazywa. To trzy najlepsze pytanie.
Czy uważasz, że amerykański rap jest na wyższym poziomie niż polski?
To zależy od wykonawców. Uważam, że jeżeli na świecie popularnym językiem albo naszym rodzimym językiem nie byłby język polski, tylko język angielski, to każdy z wykonawców na naszej scenie muzycznej hip-hopowych robiłby karierę międzynarodową, ogólnoświatową, tak samo jak oni. Ich przewagą jest to, że po prostu są międzynarodowi w tym, co robią, przez język, którym się posługują. I dociera to do po prostu całego świata, bo wszędzie ludzie uczą się języka angielskiego, przynajmniej w większości tego świata. A nie uważam, żeby byli lepszymi raperami od raperów z Polski, ze Szwecji, z Francji czy z Niemiec. W ogóle nie uważam, bo zależy to tylko i wyłącznie od tego, kto jak rapuje i o czym mówi.
Jaki według ciebie hip hop ma wpływ na ludzi?
To zależy od ludzi i od hip-hopu. Są rzeczy, są wykonawcy i płyty, które tak naprawdę nie mają za bardzo co w życiu człowieka zmienić. Nie chcą zmieniać, bo niektórzy wykonawcy po prostu nie chcą tego robić, albo po prostu nie trafiają do ludzi, a są takie albumy i takie utwory, które dają ludziom naprawdę dużo do myślenia i inspirują ich do jakichś ruchów życiowych, do pewnych decyzji. I to jest fajne i wydaje mi się, że po prostu hip hop powinien dawać ludziom trochę mądrości, to na pewno, a co potem, to wiesz, to już zależy od ludzi.
Czy uważasz, że rapujące kobiety, na przykład wdowa, mogą być lepsze w tym od mężczyzn?
O Boże święty, no. Kobiety są ponoć we wszystkim lepsze od mężczyzn, tylko się z tym ukrywają. <laughs> Ale co, ja nie jestem jakimś zwolennikiem żeńskiego rapu specjalnym. Nigdy nie byłem, dlatego że może nie wiem, jak dla mnie na tym globie na razie 3 czy 4 kobiety pokazały, że są lepsze od facetów w hip-hopie. Może jest to mało popularne rapować, będąc dziewczyną, no ale jeżeli wdowa nagrywa fajny kawałek, to tak naprawdę jak słucham tego kawałka, nie zastanawiam się nad tym, że to po prostu rapuje kobieta i o jak ona wypada na tle facetów, tylko po prostu mi się ten numer podoba ze względu na to, jaki to jest kawałek.
Jak odbierasz udział młodych ludzi, którzy starają się reklamować w takich show jak na przykład Mam Talent? Młodych raperów oczywiście. Którzy...
To nie jest miejsce dla tej muzyki i nie jest to potrzebne. I to ja czuję zażenowanie, gdy to widzę, naprawdę, bo to ośmiesza to, o co tyle ludzi, między innymi ja, walczy i pracuje nad czym od wielu, wielu lat. Jest to niepotrzebne poddawanie po prostu naszej muzyki, niekoniecznie naszej, bo to z reguły są jakieś przypałowe kawałki, ale poddawanie naszej subkultury ocenie takich osób jak Kora czy Łozo jest niewłaściwe jak dla mnie.
Prosiłabym cię teraz, abyś zacytował jeden fragment jakiegoś swojego tekstu, który chciałbyś, żeby wszyscy kojarzyli z tobą, jak tylko go usłyszą.
Kurde, chciałbym, żeby takich fragmentów było więcej, żeby <laughs> ludzie ich kojarzyli.
Ale taki jeden szczególny, najbardziej.
Mam Śląsk przed oczami, kiedy za mikrofon chwytam. To jest chyba bardzo taki...
Okej.
Bardzo lubię w ogóle to mówić na koncertach i wydaje mi się, że wiem, że czasami dla ludzi jest już to męczące, że tyle gadam o tym Śląsku, ale to chodzi o to, że ja widzę ten Śląsk za każdym razem i nieważne gdzie jestem w Polsce, to widzę przed sobą ludzi, którzy są jakby takimi Ślązakami spoza Śląska i też mają swoją piątą stronę świata i chyba o to chodzi.
Czy uważasz, że teraz, po tylu świetnych kawałkach i bardzo dużej ilości fanów, jaką posiadasz, jesteś ikoną śląskiego rapu?
Nie, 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 nie. Ja w ogóle nie uważam, żebym posiadał fanów. Ja nie lubię mieć fanów, ja wolę mieć słuchaczy, ludzi, którzy słuchają mojej muzyki i ważniejsze jest dla nich to, żeby słuchać mojej płyty, niż wisieć gdzieś na jakimś koncercie mi na szyi i mówić jakieś bzdury po pijaku, nie? A to z reguły jest dla mnie definicja fana. Oczywiście są też słuchacze, którzy lubią sobie zrobić zdjęcie, podejść i porozmawiać, to jest zupełnie co innego niż to, co powiedziałem przed chwilą. Ale nie uważam się za ikonę śląskiego rapu. Dla mnie ikony to miejsca dla osób, które odchodzą i kończą z tym, a ja jeszcze nie mam zamiaru. Uważam się za, moim zdaniem, bardzo dobrego reprezentanta tej muzyki z tych stron. Mam nadzieję, że te strony uważają mnie za takiego samego reprezentanta.
Na koniec standardowo prosiłabym o kilka słów dla odbiorców Chorzowskiej Lauby.
Uważajcie na siebie, pilnujcie się nawzajem i działajcie, bo warto. Do zobaczenia.
Cześć, to znowu my. Przed chwilą nasza koleżanka Marta skończyła przeprowadzać wywiad z znanym raperem Miuoszem.
Mam nadzieję, że Wam się również podobało tak jak nam. Pa, pa.
Do zobaczenia następnym razem.